Hej, witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem Carlos, a ze mną jest Nanyuki, gramy dzisiaj w Minecrafta.
Tak. Zgadza się.
Polecam.
Nie mamy jeszcze żadnych przedmiotów. Tak się składa.
Jej, jest bieda, jest to nowy serwer oczywiście.
Nie jest to reklama serwera.
Oczywiście, że nie, to jest Nanyuki, tutaj serwer.
I będziemy budować pierwszy dom. Karolu, prowadź.
A, do tego, czekaj, czekaj, bo ja nic nie mam. Ja nic nie mam. Dla mnie to jest w ogóle obszar nieznany, więc Nanyuki, proszę.
Dobrze.
Wybierz kierunek.
Tak więc najpierw musimy znaleźć drzewo, żeby mieć drewno na budowę domu. Jaki jest twój ulubiony gatunek drzewa w Minecraft?
Brzoza. Ale aktualnie to jest bieda.
Drzewo. Czyli może być świerk.
Co to jest?
Drzewo z jakiegoś powodu nie spada. Ale są też takie triki, żeby spadło.
Fizyka w Minecraft. To mi się podoba.
O, to drzewo też może spaść.
Co teraz robimy? Dalej ścinamy, czy tworzymy nasze pierwsze EQ?
Teraz możesz zaprezentować widzom, jak się kraftuje crafting table.
Dobrze, oczywiście tutaj nic nie było.
Czyli podstawa
<laughs>
<laughs> do robienia czegokolwiek to crafting table.
Te przedmioty, które w ekwipunku znalazłem, leżały sobie same.
Na spawnie, tak.
Tak.
Dobrze, teraz jak już mamy crafting table, to możemy w nim zrobić sobie bloczki takie, które będą nam przydatne do budowy domu.
I teraz mamy tutaj stół.
Pomysł na dom jest oczywiście twój, tak jak jest film, też twój. Więc to musi być twój własny dom, twój własny pomysł na dom.
Ale polecasz z piasku, czy może z ziemi, a może z desek?
Mi się wydaje, że najlepszą opcją będą jednak deski świerkowe, ponieważ nie brakuje nam ich, a ziemi jest strasznie mało na serwerze.
Mhm. Tak, bieda. Tak więc teraz co? Kopiemy. Przydałby się nam jeszcze jakieś narzędzia do wytwarzania tutaj.
W takim razie możemy zajrzeć. Tutaj jest stone, ale żeby wykopać stone, potrzebujemy narzędzi z drewna. Tak więc musimy sobie skraftować narzędzia drewniane, bo bieda. A następnie kamienne. A potem żelazne. Może dla niektórych szaleńców złote. A wtedy już tylko diamentowe i nederytowe.
To z racji tego, że znalazłem żelazo, samo leżało, to mam kolejny... To mam kilo dla ciebie.
O. A ja mam tutaj właśnie też jakieś znalezione na spawnie przedmioty. I pozwolę sobie go zupgrade'ować nawet. O! Patrz na to.
Uuu.
Teraz możemy iść kopać.
Uuu.
Ile potrzebujemy kamienia?
To już jest węgiel.
O, patrz, co my tu mamy.
Jej, żelazo.
Dobrze, wydaje mi się, że wystarczy nam do budowy stack kamienia. I będziemy mogli wtedy na spokojnie zacząć budować twój pierwszy dom w Minecraft.
Zawsze o tym marzyłem, żeby mieć swój pierwszy domek w Minecraft.
Wiesz już może, gdzie chcesz zbudować twój pierwszy domek Minecraft?
Może na wzgórzu. Taka mini twierdza.
Poszukamy wzgórza i wtedy będziesz mógł się zabawić swoimi blokami i stworzyć swoje dzieło. Dobra, wydaje mi się, że tyle wystarczy. Teraz wypadałoby znaleźć właśnie takowe wzgórze.
A dynie będą nam potrzebne? Co o tym sądzisz?
Dynie można zasadzić i zrobić z nich ciasto dyniowe, więc jak najbardziej jedną można wziąć.
Jedną?
Albo dwie.
To ja nie umiem liczyć, biorę 3, 4
Dobrze, oto twoje dynie.
i 5.
Dobra, lecimy.
8, uuu, na bogato.
Wolisz bardziej w obszarach zaśnieżonych czy niezaśnieżonych?
A może na lewo?
Dobrze. O, po drodze widzę, że bardzo smacznie wyglądają, ale pragnę zauważyć, że tutaj po lewej stronie od nas jest jakiś wędrowiec.
Co sądzisz o rybkach? O nie.
Możemy z nim porozmawiać. Może ma jakieś ciekawe oferty.
No może ofert jakoś specjalnie ciekawych nie ma, ale doprowadził nas przynajmniej do lasu, w którym występują twoje ulubione drzewa.
Jej, w końcu coś dla mnie. Zobaczmy. Uuu, to się nic nie opłaca. Chyba że sadzonka akacji.
Dobrze. O, wypił potkę niewidzialności i się rozpłynął w powietrzu. Nice. Dobra. Mamy brzozę. Ścinamy brzozę, z której będziemy budować twój dom. A zobacz, co tu jest.
Cóż to za roślinka?
To co?
Za moich czasów tego nie było.
To są jagody.
O.
I je również można zasadzić. Dobrze, lecimy dalej. Teraz zbieramy właśnie brzozowe drzewo, drewno.
Mhm.
Ale znaleźliśmy coś tutaj ciekawego. Czy chcemy tu wchodzić?
O proszę.
Nie mam
Zbieramy od razu surowce, czy nie?
No nie, to taka mała, to chyba idziemy się po prostu poszukać.
Ktoś tu był, tu jest pochodnia.
O!
Jej.
Dobra, to idziemy szukać miejsca do zamieszkania, a po drodze znaleźć owce, żeby zrobić łóżka, bo może być cienko w nocy. Dobra, to idziemy chyba w tę stronę, zbierając przy okazji brzozy. Nie ma żadnych owiec.
Czyli musimy mieć siekierkę.
Potwory się pojawiły.
Dobrze, znalazłem tak przypadkowo na spawnie akurat eku.
O, świetnie. To przynajmniej nie zginiemy. Dobra, mi się wydaje, że jak się wespniemy tutaj, to znajdziemy w łatwy sposób jakieś miejsce na domek. O, jest i ona, owca. Ciekawe, czy dropnie 3 wełny może przypadkiem.
Uuu.
Dropła niestety tylko jedną.
To może dropnąć aż 3?
Prawdopodobnie nie. Tutaj można wejść jeszcze wyżej.
I może stąd widzisz jakieś miejsce na domek?
Tam, prosto. Idealna pozycja.
To prowadź.
Czy pomożesz mi zbudować moją pierwszą osadę w Minecraft?
Jeżeli wyczuję twoją wizję artystyczną, to jak najbardziej. Nie strzela.
Szkielet. No i pięknie.
I tutaj budujemy domek.
Co sądzisz o tym miejscu?
Wydaje mi się, że da się tutaj zrobić coś pięknego. Da się. O, tu mamy nawet jaskinię od razu. A, taką małą. To jednak nie. Dobrze, to ja ci daję wszystkie bloki, jakie udało nam się razem zebrać.
Jej.
A ty mi zaprezentuj swój zarys domu. I będziemy powiększać.
Czyli teraz tak. Trzeba by było skorzystać z tego. Tutaj może być fontanna, albo jakiś przepływ wody, widzisz? Co o tym sądzisz?
Czuję to, czuję to.
Jak oczywiście zdobędziemy surowce na wiaderko.
To jest bardzo dobry pomysł. O, tak się dziwnym trafem tutaj przytrafiło, że mam dwa wiaderka wody.
O! Dla bezpieczeństwa zostawię oczywiście moje rzeczy, które udało mi się znaleźć i wydropić tam. W skrzynce.
Będziemy mogli zrobić. Taka trochę...
Czyli teraz polecasz zrobić źródełko nieskończoności, tak?
Dokładnie. Zaprezentuj widzom, jak się robi źródło nieskończone.
Czy to było tak?
Idealnie. I teraz może trochę dziwnej kolejności, ale możemy zrobić już fontannę. Albo spływ.
Pokaż. Pokaż jak.
Dobrze, jak dobrze wiemy, woda powinna spływać z góry do dołu. A jako że mamy tutaj taką specjalną dziurę w naszym tutaj wzgórzu, to możemy wykopać tutaj taki mały teren, żeby ta woda się jakoś specjalnie nie roznosiła. Taką na jedną w dół. I teraz ja wejdę do góry, spuszczę wodę w dół i zobaczymy, jak będzie się rozlewać.
Dobra. Czekam, patrzę.
Uwaga, uwaga. Gotowy?
Gotowy, gotowy. Uuu, uważaj, zombie.
Dobra, mamy to. Teraz możemy to trochę upiększyć. Dokładnie robiąc coś takiego. Oj.
Pyk.
Teraz możesz zaprezentować widzom, jak w takim większym zbiorniku, żeby ładnie wyglądało, zrobić nieskończone źródło wody. Ja już ci przyniosę drugie wiaderko. Dobra.
Pyk. Pięknie.
Mamy to. Dobra. To tutaj spływ już mamy gotowy. Co następne? To może nawet posłużyć właśnie jako taka winda w górę.
Teraz tak. Są trzy opcje. Albo tworzymy ściany, aby nam się potwory tam nie dostawały do środka. Lub co takiego możemy było zrobić.
Wydaje mi się, że możemy tutaj tę akurat jedną wysokość skrócić, żeby było bardziej płasko, żeby było więcej miejsca na domek. I tu już możemy przystąpić do jakiejś budowli ładniejszych. Dobrze, teraz pytanie brzmi następująco. Jak wielki ma być ten domek?
Może na początek schludny, delikatny, mały drewniany domek górski.
Dobrze, to budujemy mały, schludny domek. To może jeszcze koło domku tak zasadzimy parę drzewek, jakby nam zabrakło drewna do budowy. O, świetnie.
I zobaczmy, czy ja mam tutaj może jakieś materiały przy sobie, które mogą nam pomóc w budowie takowego domku. Mam. Świetnie. Dobrze. To może najpierw zróbmy tak, żeby tutaj wszędzie na 100% była trawa albo ziemia. Ale tak mi się podoba. To tyle wystarczy chyba. I możemy przystąpić do budowy. Najpierw wyznaczmy teren tego domku. Domek będzie, powiedzmy, taki. Jeżeli chodzi o podłogę. Dobra. I możemy go rozszerzyć o jeden. Widzę, że da się. Dobra, świetnie. Możemy zacząć stawiać podłogę. Tutaj już będą ściany, więc dotąd. Dobra, podłogę będziemy mieli z dębowego drewna. Teraz potrzebujemy brzuski. Brzuska jest prawdopodobnie w skrzynce, czyż nie?
Wow, szalony.
Oj, spadło mi. Zapomniałem o windzie. Dobra. Ja wezmę troszkę tej brzuski. I zaczniemy budować ściany. Może zróbmy coś takiego. Tutaj będzie ściana podwójna. Coś takiego. Dobra.
Pięknie.
O, będzie się od razu po windzie z fontanny wchodzić do domu. Dobra, robimy teraz w górę. A ty już możesz się zająć tutaj ozdabianiem wnętrza.
To przede wszystkim Pięknie. Jakie wnętrze idealne. Jestem szczęśliwy.
Świetnie się składa. Dobra, tutaj powiedzmy, że będzie wyjście na farmę. O. I tutaj zrobimy za chwilę farmę. Dobrze, to ja może szybko skoczę po trochę więcej brzozy, co o tym myślisz?
Jestem za.
Gdzie są moje? O, tutaj jest. Ja idę szybko po brzozę.
Pięknie. Jeszcze jedno owieczko i będzie łóżko. Tylko gdzie ona jest?
Dobra, mam las brzozowy, więc powinienem zaraz być z powrotem. Może po drodze uda mi się znaleźć jakieś owce na łóżko.
I jak tu przeskoczyć? Pyk, pyk, pyk.
Dobra, tak się składa, że udało mi się znaleźć nawet tyle owiec, że były dwa łóżka, więc możesz ewentualnie to dodać do swoich dekoracji domowych.
To może tak naprzeciwko.
Ale najważniejsze, że mamy więcej drewna, co daje nam zdecydowanie więcej możliwości.
O.
Tutaj mam dla Ciebie jeszcze skrzynki, też z drewna.
Dziękuję. To będą wiszące skrzynki?
Dobrze, pytanie, czy tutaj ma być drugie piętro, czy nie ma być drugiego piętra?
Czy jesteśmy na to gotowi? Czy nas stać na to?
To może zrobimy tak, że będzie strych. Wydaje mi się, że strych się tutaj jak najbardziej zmieści, taki na jakieś zwykłe skrzynki.
To masz troszkę drzewa świerkowego.
O, tutaj zrobimy jeden wyżej. Możemy zacząć robić dach.
Dobra, pięknie, jaki ładny zarys.
Najważniejsze w domu jest to, żeby nie był kwadratowy. Twój ma kształt takiego właśnie szmaragdu minecraftowego, bym powiedział. Co dodaje mu na pewno kreatywności.
To może ja trochę drewna nazbieram? Czy mamy wystarczającą ilość?
Możesz zebrać tutaj właśnie drzewko w naszym sadzie urosło. Możesz również zasadzić zebrane wcześniej jagody gdzieś obok. Dobrze, dach już jest powoli gotowy. Dobrze, mamy dach.
Teraz tak, zajmiemy się strychem. Na strych będzie się wchodziło chyba drabiną, co?
Mhm. Jakie ładne efekty specjalne. Światłocień. Uuu.
A no dzieje się, dzieje. Dobrze, to będzie drabina, żeby wejść na strych. A może zrobimy z dwóch stron takie drabiny. I będą one się prezentowały dokładnie tak. I z drugiej strony. Dobra, teraz jedyne, czego potrzebujemy, to jest światło. A tutaj jeszcze zrobimy dwa okna.
Skrzyneczki chyba będą osobno, co nie? Różne produkty.
Prawdopodobnie tak. Dobra, ja idę na szybko zebrać troszeczkę węgla. Tu gdzieś chyba było obok.
Mam trochę, chcesz?
A, to jak masz węgla, to możesz mi dać troszeczkę. Ja zrobię pochodnie i oświetlę twój dom, żeby się potwory nie pojawiały. I jeszcze strych. Świetnie, tutaj jeszcze wypełnimy tak blokami, żeby to tak dziwnie nie wyglądało. Nie?
Ładnie. Dusza artysty.
I pozostaje zrobić tylko drzwi. Drzwi będą takie jak cały dom, czyli brzozowe. Tutaj tego usuniemy i zrobimy drzwi tak od wewnątrz. I tutaj zrobimy tak. Co sądzisz?
Pięknie. Wydaje mi się, że to jest dobry początek.
A tutaj będziemy mogli zrobić sobie farmę oraz inne fajne atrakcje.
Tylko takie przyjemności chyba już w następnym odcinku. Co o tym sądzisz?
Dokładnie tak, bo nam się już tutaj wydłuża trochę ten odcinek. Więc wydaje mi się, że możemy się jakoś tutaj na tle tego domu pożegnać z widzami. Może nie umierając od jagód.
<laughs>
Oj.
<laughs> Przeżył.
Chyba mi się spadło. Tak na zakończenie odcinka.
Trzymajcie się. Cześć.